Pokazał się i sokół. Przypierdzielił w nie, aż pospadały. Poszedł, kurde, nie nagrałem. Nie wiem, może w tom idzie. Idzie, poszedł. Przypierdzielił. Ładnie. No to te się trochę przestraszyły, może pójdą w górę.
A już zostawiłem te takie poparzone, już nie chcę kurwa strach.
He. No ale dzisiaj wali jastrząb, już który raz widzę.
No trzeci raz teraz.
Chwilę stoję i...
Przez moje ganianie trzeci raz zajebał, to one gdzieś nie będą chodzić, kurwa chuj wie jak. One są popłoszone.
Popłoszone są.
Murzyn chyba spikował, to mi się wydaje.
No nie wiem, ale wali, kurde.
O, bo mówię jaki murzyn tak się bokiem. Jasne chodzi to bokiem.
Powypędzasz te gołębie.
Aj. Jak samo pójdzie to chuj, ale jak ja to weźmie, to, to już jest co innego.
No, żałobnika prawie chwycił. Tak ładnie przywalił, a tam coś idzie.
O, znów przyszedł.
Powiem ci, tam dwa, posz dwa poszły. Jest znowu.
Ciupki siadać. Bo niedobrze wam będzie.
Gdzie to? Wypędzić.
O, ale już pikuję w lot, patrz. O, to jasne to świeże.
Jastrząb.
O, to świeże jasne. Owce nasze, kurwa, co ja mówię, świeże. O, kleję.
To jest obcy?
Chyba tak, poczekaj, jeszcze ci powiem.
Tutaj, tutaj. O, siadł.
Siedzi, owcy. Owcy, owcy.
No po jastrzębiu to wiesz.
No czekaj, jeszcze nie widać.
A on chodzi jeszcze. Jeszcze głodny.
To prosto zostało.
Zaraz coś weźmie. No tu w górze nie widzę już jasnego, ale nawet i murzyna już nie widać. Wypędził. Budapeszty.
Jest jakieś budapesztowate. Ale jasnego to nie ma.
Mogłem wcześniej zacząć nagrywać to. Kuje. Strzała.
Pomyłka.
Pomyłka, nie ma obcego. <laughs> No trudno.
Ale jest, jest jeden tylko ten, to już nie łapie. Teraz jakiś kurwa budapesztowate przyszło. Z piórem w ogonie.
Ech, albo ktoś takiego koki oblatuje, albo ktoś to podpuścił.
Teraz przyszło, to nie było tego. Budapesztowate.
Górą coś chodzi bardzo wysoko, chyba ten murzyn, wiesz, wrócił.
Ale już nie wiem, czy gania.
No nie, ja bym już tego nie ruszał, bo one to już widać, że mają dość.
Gdzie ma całą?
Poszedł prosto, wiesz, przeleciał tak.
Do Krzycha może zadzwonię, to mu jebnę.
A nie, jest, tutaj wrócił, widzisz?
Nie wiem, czy go widać. Coś tu widać, ale ten samo telefon mi roz, rozmazuje.
No krzywy. Dobra. Jak chcesz to złapać, to zgadza.
Nagram, co tam przebrałeś, pokażę.
Ty, jak chcesz, to gadaj, bo... No, murzyn jakiś kurwa przyszedł, ja no. No dobra, to na razie. Kurwa, jeszcze w gołębniku są. Same siwe i żółte, już czerwone wyjebałem, żeby nie patrzeć. O, to to przyszło.
Coś widziałem z niebieską skówką.
Tutaj jest.
A, ten Budapeszt. No.
Ładne. Ale to nie było. Dopiero teraz przyszło.
Ten telefon mi strasznie rozmazuje.
Ten może to on chodził, tu mignął mi. Chodzą te moje dwa jeszcze.
Hmm.
Może. Ale to on w ogóle nie schodzi. On zobacz, już lata jak mewka, ale dalej na tym samym.
Elblągi jeszcze masz?
Co? Co? I nie wiem, co to są.
No i u mnie też są. U mnie są dwie samice.
A ja nie wiem, co to jest, powiem ci. I to jedna z
A ten, tepl, ten tepler czarny co ma taką skówkę dziwną? Twoje ma i jeszcze ma zieloną.
zieloną, tak, bo to jest luźne. To tam do samicy mam, bo to samca stamtąd yy, wyjebałem. Jeszcze dwa chodzą i ten murzyn, kurwa, no złapał go. Jakiś mocny. Może samiczka.
Mhm.
Tam pokaż, jakie przyniosłem laleczki.
Co żeś przyniósł?
A, siły takich Budapesztów żółtych. Jakiś trochę. No.
No i tu murzyna widziałem, że zostawiłeś zarośniętego jednego. Białogonka koroniata.
A no to ten bierze. Marcin. Taki chce. Parę sztuk. A taki kurwa. Szydełka złożył tylko żeby iść.
Mhm.
No. Tutaj sobie gdzieś uzbieramy. O, pokaż ten. Łapaliśmy dwa, dwa dni, czy trzy. Łapaliśmy temu. Ale to już wydałem. Jedno żałobne zostało. Na takich znaczkach, bo skówki to różne miały. Na takich znaczkach, a ten ma skówki takie.
Dwie zielone. Którego to roku jest?
No. piętnasty. Stary jebany trap. <laughs>
O, chodzi ten murzyn górą.
No ale nie wiem. Dobra. Jebnie i mi zabierze.
Ten telefon bardzo źle nagrywa, wiesz? Rozmazuje.
No.
Dobra, najwyżej swoje idę spędzić.
O, to równo samolotem ma.
Dobra, pauzujemy. Jasny przyleciał. Będzie lał tutaj. Jeżeli go jastrząb nie weźmie, to usiądzie. <laughs> Siada, siada.
O, ładne jakaś.
No i wyglądało właśnie.
Tylko jakiś samczyk. Tak, oby samczyk, oby samczyk.
O, kropkę ma. Kropkę ma na głowie. To wydaje się być milsze.
Wiesz, ja tak... Ja zaciąłem, to, to, tak zawinąłem, kurwa, tego. Owca jak łapałem, to wiesz, że murzyna, murzyna odjebałem.
Czekaj, gdzie on jest? O, tu jest na kropce. No.
Normalnie całą nogę mu odjebałem. O tak.
Merlinek.
A ci pokażę, bo ja już mutki chowam, okres lęgowy, poczekaj, to nagram.
To te drzwi może zamknąć, co?
Co?
Te drzwi może zamknij.
Może zamknąć. Okres lęgowy już zacząłem, bo aż dwa młode mam. <laughs>
No ten jasny jest taki.
A gdzie ty są?
Jest na kropce, widzę go. Na głowie zaznaczony, to go dobrze widać. Heh, w rękę go schwycił. To jest jastrząb dopiero. Jastrząb po prostu.
Malutki.
Kiedyś pocztowego nawet w rękę złapaliśmy.
Odwrót!
Nad wodą.
Halo! Takie poprzylatywały dzisiaj.
A chodzi mu, chodzi murzyn. Chodzi murzyn, wiesz?
Nie wiem, pikuje.
Co tam masz jeszcze ciekawego?
Takie poprzylatywały.
O, no ten to piękny jest.
A! Chuj jebany. I tak?
I to całkiem nawet nie chce latać, co?
Nie, chodź, w gołębiach chodzi.
O, pikuje, pikuje murzynek. Dobrze go puściłeś z ręki, ty wiesz?
A patrz jaki.
Wypuść tego. <laughs> To zleci murzyn.
Nie, nie zły, ale kurwa jaki chujechany taki. O, to jest wszędzie.
Siada, siada, siada. Patrz, tyle latał. Twój?
No.
Widzisz, jak wypłoszony był po tym jastrzębiu? A patrz, a tyle chodził, co nie?
A ja tyle kurwa.
I poszedł.
Ja myślałem, że on kurwa jest hop.
I mógł ci powypędzać ten jastrząb trochę nawet, powiem ci.
No. To jasne mi podoba się. Ale to będzie samica kurwa.
No chociaż jeden. Czy ja wiem?
Jakby samczyk był, to bym zostawił, tu mam taką też. Taki, taki na łebku.
No w ogonie zobaczcie szeroko.
Co? No nie wiem, albo młody samczyk może być.
No nie wiem właśnie, ciężko powiedzieć.
Chuj tam zostawił na razie.
Chyba będzie samica może.
Samica to pójdzie.
Ale nie ma oprawy. Średnia.
No ale mam tutaj taką samiczkę. Mała jest, no to też jest małe, o to chodzi. Nie lubię kurwa, wiesz, wielki, no i chuj, że co prawie jak on jest wielki. To chodź pokażemy, albo wyjmę.
<clears throat> Co, te młódki chcesz pokazać?
No a jak ja okres lęgowy, to okres lęgowy już kurwa. Usiłę na grupach kurwa pokazują, że młotki chowają. Jeden teflereczek. A na białym dziobie chyba będzie czerwony.
Mm, po czarnych?
No. Ty poczekaj, jeszcze drugi, bo po jednym mają. A wiesz, jak mu ma się na życie, to jeszcze żyje. A tu czarny.
To te plery na razie ci oddaję.
Teflerki tylko. To nie wiem, może leniwsze były i zniosły.
Nie widzę elblągów.
Jak nie? Tu jest jedna.
A jest. O, to tam.
Zarośnięty. Znaczy ten.
Samczyk, nie, ten jest samiec. Co ty gadasz? To grucha.
Oj, powiem ci, to jest też parę, nie wiem. A teraz drugie pokażę, tam drugie jest ładne.
No jeden był gorszy, drugi jest lepszy.
Ale co ja będę mówił, go lepszy? Obydwa są ładne.
Hehe. <laughs> No te bociany mi się podobają.
No.
Ładne rapcie mają.
Nie będę mówił, który jest ładniejszy, który gorszy. Są? To są.
Chowają się, trzymają się.
Tak. I nie będą wydane.
No, pamiątka z wakacji.
<laughs>
Spojrzysz do gołębnika i o, a tu byłem.
A tak pokażę tego drugiego, nie wiem.
Zawsze jakaś pamiątka jest. Ja też mam dwa i moje są ładniejsze, ale trzymają się też dobrze.
Pozdrawiamy Andrzeja.
Tak. Pozdro Andrzej. Będzie napędzał.
O, to pierwszy do budy wejdzie, taki ładny. <laughs> Kurwa. To jest takie znaki dojebane ma.
A ten, ten, kurde, pstry.
Czyli. Jeszcze tutaj to z jaskrową kubką tego pokaż Budapeszta, to tam koło murzyna po środku.
A, i ten Budapeszt, co mówił. No, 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 jest. Na zielonej takiej.
Też
Ty, ja też łapałem z tą skówką Budapeszta tamtego.
no może chcę się tam pójść.
Też łapałem z tą skówką. I też taki podobny był.
To ja się nawet nie będę łapał. <laughs> Co?
Dawno go łapałeś? Dawno tamtego Budapeszta łapałeś?
Którego?
No tego z zieloną.
A to teraz Michał wtedy.
Oj, tu z białą coś jest, ty, a to z białą co to za jasne jest?
Moje, moje. Właśnie do tej, do, do tej, do tej pamiątek patrzyłem, to ja.
To jaśniutkie, fajne jest.
No, Zostawiłem. Żyda mam żydkę do wydania. Jak ktoś chciałby. Rabciatą. I chodliwą dobrze.
Hmm.
To to przy ciało. To przy...
Oj, tu perłówka jakaś.
Ragusowa.
A, to od Rafała.
No.
Również pozdrawiamy Rafała. <laughs>
A to tucze, widzisz? To ja to ten murzyn czarny. To może to sam jesteś też.
A co to?
Chyba też to jest właśnie. No.
Pokaż.
Ludowy. Kółeczki.
Następna pamiątka.
To jest krótki.
No ja też mam takie dwa ładne.
No.
Tylko ten jest taki.
Nie.
No i co, nie lotowałeś, kurde. Będziesz ściągnął z tej linii, coś czuję.
Tak. Dobra, wszystkie.
No jak będzie parka, to kurde, było fajnie. U mnie to raczej dwie samice.
A tutaj zobaczymy. Co będzie.
Hmm.
Jak u mnie no dwa samce, to chuj, zamienimy się to jakoś.
No to jakoś trzeba będzie zamienić, tak żebyś ty miał dobrze i ja.
Hmm.
No i co, no i tyle. Po przebraniu takie zostały. Tu kolorek widzę.
dwieście stanowią.
W szwance.
Dwie pary, czarne i czerwone. A ta samica to jest niedobra taka.
Masz tych teplerów widzę, kurde, czarnych.
No, wszystkie same te czarne zostawiłem. Żeby się nie pierdzieli, jak się parzą. Pierdziela, że jedne budy i się parzą, ale to są poparowane i tak.
No i dobra. Kończymy chyba.
Jeszcze, jeszcze takiego siwego złapałem zapuszczę.
Ile ostatnio nałapałeś, liczyłeś? Weekend? Bo w weekend było dużo.
No.
No w ten weekend dzwoniłeś cały czas, że łapałeś.
O, jaki ładny.
Co tu masz? A to co to jest?
Też złapany dzisiaj.
O, dzisiaj?
No to odrzuciłem od razu.
Co on ma tam za obrączkę, patrzyłeś?
Datę.
Mhm. To nie liczyłeś, ile łapałeś?
Nie no, złapałem wtedy chyba mówiłem ci ile, siedem, ty tam osiem złapałem.
Mhm. I z tej Bukowiny coś tam pisali na grupie? To na tych skówkach też coś było u nas.
Też sześć siedział. Krzysiu ma.
Było wrzucać na grupę.
To, to, to jasne to chyba też z kropkami jest, o to jednak dwa zostały. To jasne też właśnie z tymi kropkami, to ten białogon w koronie.
Hmm.
Tutaj to jasne z kropkami.
Dobra, kończymy, bo ten filmik już jest...
Ale jak kurwa wyjebał górą chodził, może nie. Już powiem ci, zostały dobre. Tylko samczyki były siłę Budapesztu są gorsze, no nie, ale no. Muszą być jakieś samczyki. Samiczki są ładne.
No tam coś tam jest ciekawego.
No.
Będzie jakieś lampki.
O, i winerek nawet.
Też do wydania. Na biegu. Nie będę trzymał.
Hm.
Nie same kurwa Budapeszty założę i chuj no. I trochę murzynów tutaj czterdzieści liczyłem, jak to się jest murzyna. Od Krzysia wziąłem. Yy, murzyn.
Co żeś dostał?
Zielonego od Krzyśka.
Tego?
No.
To co, do pary ci, że go wziąłeś?
No.
A.
Bo są chyba tam trzy cztery samce luźne, no nie?
Teraz żółtych będziesz przynosił, koroniatych.
No jak będą się trafiać, to tak. Chętnie bym kupił nawet.
Bo widzisz...
Albo takich siwych, jak tutaj mam. Otworzę może. Będzie lepiej widać może. Albo takich siwych bym kupił. Niedużo.
No, to już zaraz będzie para.
Mhm. Już się stworzyła jedna para koroniatych. Już się parzą same. Albo żółtych w koronach.
No, takie na wianeczku to fajne, jak nie pozarastane.
A zginął mi jeden. W koronie.
Dobra, kończymy.
Dobra.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.